Majka mówi koniec, mówi, ja jestem już za stary na ten sport.
On jest zmęczony, też z nim o tym rozmawiałem. To nie jest tak, że on fizycznie nie jest w stanie już tego robić, tylko on jest zmęczony wyjazdami. Kolarstwo jest pod tym względem, wiesz, to nie jest piłka nożna, że jak masz wyjazd, to na trzy dni na mecz wyjazdowy i wracasz sobie, a potem masz dwa mecze.
Tylko trzy tygodnie w Hiszpanii na przykład non stop,
Tak, a żeby trzy tygodnie w Hiszpanii być na Vuelcie na przykład, to wcześniej musisz być trzy razy po miesiąc na wysokości, a w międzyczasie też się ścigasz.
żeby się robić trening, te, który
Tak. No i wychodzi, że cię pół roku w domu nie ma. No wiadomo, że oni są też opłacani tak, żeby to mogli sobie jakoś, nie, na to pozwolić i, i jakoś to sobie wytłumaczyć, że no dobra, taki jest czas w moim życiu.
na to pozwolić.
No i pytanie po prostu, kto, komu się ten czas kończy mentalnie, tak, nie? Że już mówi, dobra, no też mam rodzinę, dzieci i chcę też sobie pożyć chwilę, nie? A nie, że się okaże potem, że, że wiesz, że się przeoczyło, jak dzieciaki dorastały. No, więc to są takie no, to, no, bardzo osobiste i takie, wydaje mi się, każdy ma prawo do, do swojego wyboru, ale taki jakby mit, że tam, nie wiem, w wieku czterdziestu lat nawet nie można być na poziomie, to, to już nie te czasy.